Wjeżdżamy jednak na tą przełęcz, na której byliśmy na poprzednim wyjeździe. No tam droga jeszcze była zamknięta. No ale dziś już mamy pogodę taką, że uczestnicy ubiegłego wyjazdu no nie mieli tej przyjemności zobaczyć Dolomitów tam w oddali. Tylko tam takie zarysy generalnie było widać, bo była mgła. Znaczy, no zachmurzone było niebo, więc tak słabo było widać. A dzisiaj, mimo że taka trochę mgiełka jest, mimo wszystko, bo to jest bardzo duża różnica temperatur, no bo 24 stopnie są, i to wszystko paruje, to mimo to jest super widoczność, także kurde, bajka. Mogę przy okazji, bo tak jak wspomniałem wcześniej, nie wiem, czy to znajdzie się na filmie, ale no generalnie mam problem drugi raz już, że no nagrywa mi się coś, czego akurat nie chcę, żeby się nagrało, potem mi się bateria kończy. Myślę, że nagrywam, a nie nagrywam, no wiecie, nie? I takie potem, takie rwane te materiały są, nie wiem w sumie co powiedziałem o tym motocyklu, a co nie. To powiem jeszcze raz, że coraz bardziej po prostu się kocham z tym moim motocyklem, bo on się tak trochę jakby ułożył po tym dotarciu i naprawdę fajnie się jeździ. Taki jest, jak lubię. I wcale już nie jest taki przymulony z dołu, jak był na początku. Mówiłem gdzieś tam, wspominałem, że 660 to normalnie z dwójki ruszałem, a że tym jest trochę gorzej. No i dzisiaj z jakiś tam zasłonięty miałem wyświetlacz i nawet nie zauważyłem, że mam dwójkę i tak sobie ruszyłem. I kurde, no jednak się da! I też normalnie rusza jakby nigdy nic, także on się ułożył. Możliwe, że troszeczkę dokłada się do tego to paliwo, które tutaj jest jeszcze cały czas E5. No nie chcę, nie wiem czy tak, ale no nie jest to E10, tylko E5. On się taki zrobił elastyczniejszy niż był, no to pewnie wynika z tego dotarcia, tego okresu docierania. I naprawdę teraz to mi się widzi. Jeszcze muszę popracować nad tym tylnym zawieszeniem, bo mi spuja strasznie. Taki ten, mięciutki jest. Ten pierwszy moment, jak się na niego siada, to czuć taką bujankę, a potem się robi twardy, no bo to napięcie wstępne sprężyny zmieniło. Ale muszę tym z kompresją tam trochę... Zaraz sobie skręcę, bo chyba śrubokręcik to ktoś mi pożyczy taki mały. Tutaj te wielkie fury to one mają najczęściej w kufrach pochowane, a ja tu mam takie narzędzia typu trytki i bezpieczniki. Tu się zatrzymamy. Tradycyjnie na moście. Znaczy za most. Na zdjęcia.
O. Słuchajcie, tam zaraz Włodkowi powtórzę. Tutaj bardzo ostrożnie idziemy tym chodniczkiem zrobić sobie fotę, bo na tym moście tam jest zajebisty widok. Natomiast my ten most będziemy po drugiej stronie jechali, to zobaczycie po drugiej stronie, jaka to będzie mikruśny mostek, nie? Taką drogą będziemy też jechali w drugą stronę. Także tu chwila na zdjęcia i zrobimy sobie jakąś wspólną fotę i lecimy, nie?
Ale wspólną ze mną też?
Przede wszystkim z tobą. Także ta moja, muszę tu zmienić kolejność po prostu postojów, bo...
To nie zajmę.
Nie, no to chwilę jesteśmy. I zaraz lecimy dalej. Cyk. Cyk, cyk. Cyk.
To ona cię tam faktycznie prowadziła?
Wiesz co, tak ja trochę na pamięć pojechałem, znaczy...
Mamy dla chwili później skakać.
No i nagle mi się, kurde, to nie ten zakręt i po chwili mi się dopiero uświadomiło, a nawigacja mi tak, mam te postoje jednak niepoprzestawiane i nawigacja mi tak błądziła, że w ogóle na nią nie patrzyłem, nie?
O. Ale powiem ci, że chyba dzisiaj mamy jedną z lepszych widoczności, jakie tu były, jak jechaliśmy, nie? Aż tak te góry widać, nawet niesamowicie.
No. O, i teraz
Góry to bajka, jest widoczna.
jest ok. No znowu to jakieś bzdury pokazuje. <laughs> No patrz tutaj, co pokazuje.
Nie, aha. No nie, no ja pokaż, mogę?
No czekaj, ja muszę usunąć ten punkt po prostu.
Aha, bo ty masz tam wpisane.
Bo on mi tu jeszcze ten punkt widzi kawę i może nie zaliczył kawy, wiesz? I chce wracać na kawę. I może teraz będzie dobrze.
Tak, teraz jest okej.
No tak, także on chyba nie zaliczył kawy. Dobra, to teraz już jest ok. Może być! To tutaj, to tutaj. Szybko, póki nic nie jedzie. Dalej, wszyscy na kolano. Szybko, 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 szybko. I łokieć! Kto jeszcze łokieć? Dalej, szybko, szybko!
Wal!
Każdy w drugą, każdy nie, w inną stronę, kuźwa, skręca. <laughs> Dobra. Coś wybierzemy.
Słuchajcie, w jednym rządku i takie przesunięcie o pół tylko. No i w tę stronę, kurwa. No właśnie!
Ty mówisz!
Ale jest oś,
Ty mówisz do ludzi, oni nie potrafią jeździć, to jak mają, kuźwa? No dalej, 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 dalej! Raz, czekajcie, jeszcze nie. Jeszcze raz, jeszcze raz, no.
Dawaj, bo na enduro jadę!
Czekaj i teraz z dalszej, większej perspektywy coś się wybierze. Dobra. Jest git. Zobaczcie, czas leci czy stoi?
Chodzi!
Chodzi, czyli miałem wyłączoną kamerę. <laughs> Tradycyjnie. Dobra, są wszyscy? Nie.
Dobra. Nie miałem włączonej kamery znowu, a opowiadałem znowu o Tigerze 800. <laughs> Mówiłem o tym, że to zawieszenie zapomniałem sobie przestawić, przed momentem o tym mówiłem, żeby trochę dobicie skompresować. Może nawet kosztem napięcia wstępnego sprężyny, czyli zmiękczę trochę sprężynę, ale dobicie skręcę. Tak będzie chyba najlepiej, bo jest troszeczkę taki za miękki na początku. Mówiłem też o tym, że on, przesadzałem trochę, że on jest taki ospały na tych niższych obrotach. Idzie bardzo ładnie z nadgarstka, z silnika, nie trzeba tutaj kręcić biegami. Po prostu ma długie biegi, ale daje radę, wstaje z trójki nawet na takich ciasnych zawrotkach bezproblemowo, co wiele motocykli nie ogarnie, dwucylindrowych czy tam jednocylindrowych. Tak, w taki łatwy sposób. Także ten motocykl nie utrudnia. Naprawdę jest łatwy w prowadzeniu. Przez ten taki miękki tył to też trochę na precyzji traci motocykl, więc bardzo mu się to przyda, jak mu ten tył trochę zmienię. Bo napięcie wstępnym sprężyny, no myślę, że to nie jest ten kierunek. Trochę poprawia, ale skoro jest pełna regulacja, to... O, a tam widać ten most, na którym przed chwilą staliśmy. Bardzo gładko przyspiesza, nawet z zamkniętej przepustnicy lekkie dotknięcie gazu to jest lekkie przyspieszenie, a nie takie szarpnięcie, co mi się bardzo, bardzo podoba. Dlatego kocham trzycylindrowce i czterocylindrowce. Ale to też dlatego ja je kocham, bo ja bardzo dużo jeżdżę i nie potrzebuję emocji związanych z szarpaniem i mówieniem, że to jest nudne, że nic się nie dzieje. Po prostu ja za bardzo praktycznie traktuję motocykl, żeby mi tu jakiś fikał.
O kurde. Odnoszę wrażenie też, że jest wyżej. Że są wyżej podnóżki, bo nie przycieram podnóżkami. A w 660 to tak się zdarzało dość często, że tymi podnóżkami przycierałem. I to w takich miejscach, gdzie nawet się nie spodziewałem tego. A tutaj i tak jeszcze takich tam jakichś złożeń większych nie było, ale to właśnie nawet przy zawrotkach zwykłych takich to mi się zdarzało przycierać. To jeszcze 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czyli Martyna i ten Włodek. No i termometr 24 stopnie. Nie lubię takich długich oczekiwań za motocyklem, bo często to są jakieś złe prognozy.
Dobra.